To ja tu się wygadałem, ale
A kłoda w pasiece skąd się u państwa wzięła?
to ja na to panu nie odpowiem.
Była zawsze.
Bo ona, ja pamiętam, ona była, u nas tych kłód było mnóstwo.
Mhm.
Bo to tak, ojciec mój, to już to normalnie w każdym gospodarstwie była pasieka, no i u nas tych kłód było i była gospodarka w tych kłodach. Ale ojciec mój był bardzo na owe czasy człowiekiem postępowym i on te kłody wszystkie zlikwidował, w tym sensie, że roje przeniósł do uli ramowych.
Mhm.
Ja jeszcze w tej chwili mam to, ale tam są i starsze jeszcze ule.
Mhm.
No, próbował różne i Dadana i takie, ale w końcu doszedł do wniosku, <clears throat> że w naszym klimacie jest najlepszy ul, ten zwykły warszawski, nadstawkowy.
Mhm.
Tyle tylko, że trzeba go jeszcze wie pan, unowocześnić, żeby nadstawka była szersza.
Mhm.
Jak pan chciał robić kontrolę gniazda, żeby pan nie musiał całą skrzynię nadstawkową usuwać.
Mhm.
Bo w tym, jak tak samo, to pan musi zdjąć te wszystkie nadstawki. A jak pan ma szersze, to pan tylko dwie <clears throat> rameczki odsunął trochę i już pan jest w gnieździe. Nie potrzeba rujnować całego gniazda. <clears throat> O. I mój ojciec przeszedł, wie pan, na te ule ramowe, a te kłody stały. Wie pan, jak to kłody, różne studia, różne wzięli pilnie i sporo popalili, cholera, tych kłód.
To się spaliło, to...
To ta jedna została. Tak. <laughs> Jakoś tak. Ileż to rzeczy się pomarnowało, które dzisiaj u nas, ja tak patrzę, mogłoby być stać w muzeum. Bo to tak uważali. Kłoda stojąca to jest na jak to? To jest na roje, tak mówili. A kłoda leżąca na miód. Jak kłoda się wyroiła, no to oni brali rzut, to wtedy osadzali nowy, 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 prawda. No później już była nowa metoda, już to przyszły blachy zagrodowe. O, i tak już później przyszedł ten ul Dadana, tu sporo jeszcze jest Dadana, ale ojcu te Dadana nie odpowiadał. Bo co prawda on ma ramę taką samą jak warszawskie, poszerzany, tylko że u Dadana ta ramka leży, a w warszawskim stoi.
Mhm.
Tylko ta różnica jest. Ale on w naszym klimacie nie nadaje się dlatego, bo my mamy ten czwarty klimat, czwarta strefa klimatyczna i kiedy przyjdą duże mrozy, szczególnie już później luty, kiedy te pszczoły są już mocno wycieńczone, one nie dają rady tej, wie pan, tej kuli
Mhm.
matki ogrzać. One są zimniejsze. A w tym wąskim ulu, no jak to się nazywa, wie pan?
Kłąb.
Ta kula, w którym siedzą pszczoły, one się łatwiej ogrzać i łatwiej przetrwać zimę.
Mhm.
No na pewno one może są mniej wydajne, ale to taki ul dobry jest gdzieś na Podkarpaciu, nawet w Polsce centralnej. I oni tam te ule forsują. I właściwie to jest jedyny ul, który przeszedł i który w tym, że tak powiem, przemyśle pszczelarskim jest stosowany. Ale ja bym radził, jeżeli ktoś pasiekę chce u nas tutaj prowadzić, żeby przejść na ten zwykły nasz warszawski nadstawkowy.
Mhm.
Ale nadstawkę zrobić tak, jak jest gniazdo tej szerokości, no nadstawkę zrobić taką. I wtedy pan wyjmie dwie ramki i już pan jest w gnieździe. Już pan wie, co trzeba robić. To tak to wygląda. A te wszystkie miody, panie, cholera to wie, co to za miody, nie wiem. Albo na przykład teraz miody te spadziowe. To są najbardziej wartościowe miody dzisiaj. Kiedyś uważano, że miód spadziowy to jest najgorszy gatunek. I chyba tak jest. Bo co jest najwartościowsze w miodzie? Jaka jest największa wartość? Glukoza glukozą, owszem. Ale najważniejszym składnikiem miodu to jest pyłek. Nie uważa pan? Pyłek. To jest treść miodu, to jest najważniejsze.
Najbogatszy, tak?
A miód spadziowy nie ma pyłków. Ja nie wiem, ja do tych spraw wszystkich trochę jakoś inaczej podchodzę. W każdym razie nieekonomicznie. Bo pszczołę nie można traktować jako, proszę pana, no nie można pszczole traktować tylko i wyłącznie jako zysk, jako dochód, bo wtedy nic z tego nie wyjdzie. Nic z tego nie wyjdzie. Będziemy robili jakieś miody. Albo teraz te miody, panie, kombinowane. Bierze sok owocowy i miesza z syropem i daje pszczołom. Owszem, on jest smakowo oryginalny miód. Ale ja wiem, co to już jest sztuczna kombinacja, to już to nie jest to. <clears throat> Proszę pana, niech pan kiedyś weźmie miód ze sklepu, nawet ten miód ze spółdzielni lubelskiej i postawię go pod mikroskop, albo nawet pod lupę makroskopową.
Mhm.
To niepotrzebne dużego powiedzieć. Niech pan zacznie liczyć pyłki. Ile pan w polu widzenia tam naliczy pyłków. I niech pan weźmie miód z tej barci. I pan wtedy porówna. I pan będzie miał obraz. Odpowiedź. Jak powinien wyglądać naturalny miód.
No, ale tak jest, jak jest. Nie zatrzymamy tego trendu. Ale pan robi nieprawdopodobnie pożyteczną robotę z tymi barciami.
Staram się.
Nie, chyba pan się z tym zgodzi.
Oczywiście, że tak. No.
Tak, nieprawdopodobnie pożyteczną robotę. A.
Miło mi to słyszeć.
Tak.
Jutro.